Dom szkieletowy powstaje pod klucz w trzy miesiące.
Drewno, którego używamy, jest grubsze i szersze.
Jesteśmy firmą rodzinną, w związku z tym do każdego klienta staramy się podejść indywidualnie. Dzięki temu, że mamy własną technologię, tworzymy projekty indywidualne, które zazwyczaj wychodzą nawet o połowę taniej. Zdajemy sobie sprawę, że często budowa domu dla klienta jest inwestycją życia.
Dzień dobry. Gość tygodnia, dokładnie goście. Dzisiaj razem z nami pani Jessica Żak i Kamil Żak. My znajdujemy się w Rzepinie w firmie MyHouse, Centrum Budownictwa Pasywnego i porozmawiamy o domach wysoko energooszczędnych. Ponad trzydzieści lat, firma rodzinna. Pani Jessico, jak to jest?
Zgadza się. Jesteśmy firmą rodzinną, zajmujemy się głównie budową domów dla klienta indywidualnego, w związku z czym jakość materiałów, technologii czy też naszego podejścia staramy się utrzymać na jak najwyższym poziomie. Jak wiemy, wymusza też to na nas Unia Europejska, która narzuca coraz bardziej surowe współczynniki, głównie jeżeli chodzi o współczynnik przenikania ciepła. Dla ściany w tym roku współczynnik, który musimy osiągnąć jako wykonawca, jest to zero przecinek dwadzieścia, natomiast w naszej przegrodzie współczynnik ten wynosi od zero przecinek zero sześć do zero przecinek trzynaście, który tak naprawdę kwalifikuje się już jako dom wysoce energooszczędny czy pasywny. Kolejnym takim ważnym współczynnikiem wpływającym na energooszczędność jest szczelność budynku, którą badamy co jakiś czas w naszych realizacjach. Dla domu energooszczędnego ten współczynnik powinien wynosić jeden, dla domu pasywnego zero przecinek sześć, natomiast w naszej realizacji, którą ostatnio badaliśmy, współczynnik ten wyniósł tylko zero przecinek pięćdziesiąt cztery.
A proszę powiedzieć, od czego zacząć, jeżeli chcemy wybudować z Wami nasz wymarzony dom?
Przede wszystkim zapraszamy serdecznie na niezobowiązujące indywidualne spotkanie w naszej siedzibie w Rzepinie, na którym przedstawimy naszą ofertę cenową dopasowaną do możliwości finansowych klienta. Przedstawimy kolejne kroki i etapy budowy, a także pomożemy w wyborze działki i jej parametrów, a także pokażemy na przykład realizację naszych domów, jak i też pierwszy w Polsce budynek pasywno-hybrydowy wybudowany przez naszą firmę.
A kiedy przychodzi do Was klient, czy on może przyjść ze swoim projektem, on go może sobie kupić w internecie, czy on już ma wszystko tutaj kompleksowo na miejscu?
Niekoniecznie trzeba go zakupić. Docelowo dzięki temu, że mamy własną technologię, tworzymy projekty indywidualne, które zazwyczaj wychodzą nawet o połowę taniej. W tym pakiecie wykonujemy również koncepcję budynku, wizualizację w trzy D, trzy egzemplarze projektu budowlanego, a także sami za klienta zajmujemy się uzyskaniem tego pozwolenia w urzędzie.
A gdybyśmy mieli porównać cenowo taki dom wybudowany przez Was, a taki tradycyjny?
Tutaj można wziąć do kalkulacji różnicę czasu. Dom szkieletowy powstaje pod klucz w trzy miesiące, Natomiast dom murowany od ośmiu do dwunastu miesięcy, w związku z czym mamy na start dziewięć miesięcy różnicy. Weźmy w trakcie tych dziewięciu miesięcy nawet czterech ludzi, dajmy im po około trzy tysiące złotych, co tak naprawdę na te czasy jest niemożliwe. Jest to dwanaście tysięcy złotych razy te dziewięć miesięcy. Wychodzi ponad sto tysięcy złotych, o które ten dom murowany jest po prostu droższy, co wynika z różnicy czasu, którego po prostu nie przeskoczymy.
To fantastycznie, ale ja bym się chciała dowiedzieć, jak wyglądają te etapy budowy, z czego wytwarzany jest właśnie dom, który wybudujecie.
W pierwszych dniach no to oczywiście wykonujemy płytę fundamentową, która jest stabilną płytą, ocieploną, nie podciąga wilgoci i nie ma mostków termicznych. Można ją budować na niestabilnych gruntach. No i oczywiście jest przygotowana pod płytki i pod panele. Następny tydzień, który robimy, to jest konstrukcja, która powstaje z drewna K V H. To jest nasz budulec. Ściągamy go z zagranicy, jest ono niepalne, nie, nie ciągnie wody i ma przecinane włókna złączone na mikrowczepy, gdzie nasz dom nie pracuje i nie pęka. Drewno, którego używamy, jest grubsze i szersze, dlatego stosujemy też go dwa razy więcej niż konkurencja. Jest to system ciężkiego szkieletu.
Czy ja mam rozumieć, że te domy, domy są dużo bardziej wytrzymałe, no ale jednak krążą o nich mity?
Mity przełamujemy, więc robimy dalej swoje i do przodu. Konstrukcję stawiamy w cały tydzień, w jeden. Izolujemy go oczywiście z zewnątrz stropionem i tak dalej. Potem mamy dwa tygodnie na wykończenie z zewnątrz, jak i w środku. No i po trzech tygodniach tak naprawdę oddajemy budynek dla inwestora. Chyba że inwestor sobie życzy, no to dwa miesiące następne wykonujemy pracę w środku i oddajemy klucz już na gotowo do mieszkania, no chyba że inwestor chce sobie sam wykończyć, więc zajmie mu tam też około dwóch miesięcy.
Ja się uśmiecham, ponieważ jakby te terminy, o których tutaj Pan mówi, <laughs> są tak krótkie, że aż niewyobrażalne. Ja chyba nie jestem jedyną osobą, która tu przychodzi, jak z Wami pewnie siada do stołu, to trochę nie wierzy w to, że to możliwe.
Tak, tak, jest to ciężkie do zrozumienia, nawet można zwrócić uwagę, jak stawiamy domki gdzieś w okolicach, jak sąsiedzi po prostu nie wierzą w to, że to tak szybko powstaje.
Kiedy byłam na Państwa stronie internetowej, zaskoczyła mnie jakby ilość tych pozytywnych opinii. Jestem ciekawa, jak Państwo to robicie, że klienci są tak bardzo zadowoleni.
Zgadza się, jesteśmy firmą rodzinną, w związku z tym do każdego klienta staramy się podejść indywidualnie i tak też szkolimy nasze brygady, aby wszystko, co robią, wykonywali tak, jakby robili to dla samych siebie, ponieważ zdajemy sobie sprawę, że często budowa domu dla klienta jest inwestycją życia. A jak wiadomo, za zadowolonym klientem idzie też rozwój firmy, jego renoma, a także liczne wyróżnienia, które mieliśmy zaszczyt odebrać w zeszłych latach, czyli złoty i diamentowy certyfikat rzetelności firm, jak i wiele innych wyróżnień, o których mogą już Państwo przeczytać na naszej stronie internetowej.
Bardzo Państwu dziękuję. Mam nadzieję, że jeszcze nas Państwo tutaj zaproszą. Życzę miłego dnia i do zobaczenia.
Do zobaczenia.